Być bogatym i żyć trzydzieści lat, czy być biednym i żyć wiecznie? Pff, chcę być bogatym. Tak, sprawdzimy balans. czterdzieści pięć miliardów dolarów? Oh my god, ja mogę kupić wszystko, co mi się chce. A żyć mi zostało trzydzieści lat. Hmm, no trochę malutko. Po co mi takie życie? Cześć, to ty jesteś tym chłopem, który cofa czas do tyłu?
Tak, to ja. A co ty chcesz?
Słuchaj, bądź bratem, cofnij na pięć minut.
Dobrze, będziesz mi winien, cofam.
O, znów ten sam wybór. No, teraz wybieramy żyć wiecznie. Tak, no i co tam z balansem? Ach, no jasne, zero złotych. Dobrze, a ile nam zostało żyć? Aha, no wiecznie. Super! Ja po prostu w realnym życiu pobrałem kody. Stop! Kody! Ej, chłopie, weź no pistolet i strzelnij we mnie.
Jesteś crazy? Pójdę za to do więzienia.
No weź!
Masz pistolet i sam strzelaj.
Ach, dobra. Teraz wszystko.